Już dziś o godzinie trzynastej pojawi się nowa seria o nazwie Antarktyda, Lodowy Kontynent. Seria ta będzie opowiadać o, dać, o życiu pingwinów cesarskich na Antarktydzie w wersji pluszowych maskotek. Będziecie widzieć, jak walczą z różnymi drapieżnikami, jak polują, jak radzą sobie w mroźnych warunkach. Dowiecie się, czy dostaniecie porządną dawkę wiedzy połączoną z, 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 z słodkimi maskotkami. Więc wy zapiszcie sobie na notatkach, że pierwszy odcinek Antarktydy Lodowego Kontynentu wychodzi już o godzinie trzynastej. Dziękuję. Mam nadzieję, że taki content z maskotkami Wam się spodoba, bo mi się, bo ja chcę go więcej nagrywać, ale po prostu nie wiem, czy wy chcecie i nie mam pomysłów, więc może rozwiniemy to, tą serię. I patrzenie się na tego małego ping, pluszowego pingwinka może nie jest ciekawe, ale będzie się tam dziać o wiele się ciekawiej. Będzie... No, dziękuję, wyczekujcie już tej nowej serii. Widzimy się o godzinie trzynastej na pierwszym odcinku. Cześć!